Niby, że ja takie coś muszę nosić na plecach. Fajnie. Super, elegancko, cool. Tak.
HGRU, droga. Aha.
To moje życie, tak, to moja droga. Z uśmiechem budzę się, każda chwila jest nowa. Kreuję rzeczywistość, tworzę te słowa. Miłość, zajawka, talent, to wszystko od Boga.
Teraz pokażę.
Popatrz w przyszłość, niektórzy mają wszystko. Nie każdy to rozumie, nie wiedzą, co to czystość.
Tu, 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 tu.
Eliminuję z miejsca mentalne niewolnictwo. Wygrała twoja słabość, a byłeś już tak blisko.
I tam jest.
Czasem też mam dość, lecz dalej podążam.
Tego nie widać na kamerze, ale jego ten Feldhorn.
Na nic twoje żale, lamus się pogrąża sam. Ja idę tam, gdzie nadzieja, gdzie promienie słońca. WDZ, powtarzam bez końca. Ucz się, pracuj ciężko dnia każdego. Trening czyni mistrzem, dużo w tym dobrego. Pierwszy krok to początek, by osiągnąć szczyty. Działaj świadomie, przestań na farta liczyć.
A kuku!
Gdy nie masz perspektyw, to jedyna rzecz.
Cześć! Mamy was!
Ruszaj do przodu, obierz drogi cel.
Ej,
Zapamiętaj dzień, kiedy odnalazłeś sens.
Teraz na rejonie wskośnik KHG.
pięknie!
Gdy nie masz perspektyw, to jedyna rzecz.
Pięknie!
Ruszaj do przodu, obierz drogi cel. Zapamiętaj dzień, kiedy odnalazłeś sens.
O!
Teraz na rejonie wskośnik KHG.
No, mam to!
Jesteśmy z wami, tu nurt Hemp Gru. To droga, którą otworzył król. Znowu atmosferę zasila buch. Głaszcze bit brat, kolejna rzeka słów. Nie zapomniałem, czym jest adrenalina. Mocy przybywa, nie ma co ukrywać. Czysty szacunek więź z człowiekiem trzyma. To dzięki temu istnieje rap rodzina. Choćby odeszła od ciebie dziewczyna, to jeszcze nie mogiła, z czasem się zapomina. Miłość jak dzwon, po prostu się urywa. Wytrzyma przyjaźń, bo zwyczajnie jest prawdziwa. Choćbyś się znalazł na świata końcu, byle jakim dworcu, nieważne skąd i nieważne gdzie. Ważne, co masz w sercu, a drogi są dwie. Czy już wiesz, którą wybrać chcesz? Jeżeli łżesz, z mych oczu precz. Nie chcę już cię znać, bo nie chce mi się chcieć. Mentalny śmieć utylizuję wnet. Hemp gabinet, JLB, jedna krew, w naturalności sęk. Dźwięki słowo, za przewodnika weź, lecz po swojemu leć i z tobą dobra wieść. Śmierdząca pleśń leży na twoim szlaku. Uważaj, lecz twarzą, rusz drogę dzieciaku. Aha, właśnie tak.
Właśnie tak. Gdy nie masz perspektyw, to jedyna rzecz.
Słoneczko tu!
Ruszaj do przodu, obierz drogi cel. Zapamiętaj dzień, kiedy odnalazłeś sens.
Mamy cię. Mamy cię. A tam to masz ten mały wierzchołek? Tam jest Feldhorn.
Ale nie ten pierwszy, nie?
No, to ten mały ma 2000 chyba 2, czy jakoś zaraz ponad 2.
Pierwszy koło tam, a ten drugi?
Tak, to ten będzie miał ze 2. Pewnie ze 2300, ze 2400 będzie miał, nie?
A ten będzie miał koło trójki.
To ale to wiesz, to też to wrażenie gór, bo jedna jest bliżej, druga jest oddalej. Jak ja mieszkałem w Nowym Targu na przykład, to tak było, że w zależności od gęstości powietrza raz te Tatry były bliżej, raz to po prostu dalej, wiesz, się wydawało. Takie złudzenia optyczne są, nie?
Ale patrz, te krowy kurwa wypasają się na 1000 prawie 700. 1600 jest 5.
No, no.
I kurwa, no zajebiste, one patrz i to kurwa.
Chciałbyś żyć tak jak ta krowa?
Może nie, bo łeb jebnie później.
<laughs>